Siemanko ziomeczki, ja jestem Barry, a to zapowiedź serwera fraggers.maxc.pl. Tak, jak widzicie, obok nas tu Woksiu 195, wielkie pozdrowienia dla niego i dla wszystkich, całej administracji. Chomik, odejdź. Nagrywam. Pozdrowienia dla całej prezentacji, dla administracji, przepraszam. Między innymi dla Woksia, Zajroxa i Zdziska. Tak. Zdziśka. No i teraz będziemy was oprowadzać. Tu jak widzicie, tu kosz na śmieci, lawa. Stoniarki dla początkujących, chomik cicho siedź, bo i tak cię nie słychać. Przepraszam za to mówię, ale z kolegami rozmawiam. A i takich nie słychać, to mówię, że po co, nie? A obok tego enchant na 13, 14 level. O, proszę, łopata, widzicie? Na pewno widzicie, już mam te koksy i miecz 4-2. I
Bara, powiedz im, że będzie rekrutacja do gildii.
będzie rekrutacja do gildii, tak. Rekrutacja on to będzie potrzebny Skype, tak.
Skype i plus 500 rankingu.
I Skype plus i plus 500 rankingu, tak. Jak widzicie,
Zobaczymy, ile uważasz, że przynajmniej 501.
no, może być 501 nawet. No tak jak widzicie, tu my sobie skaczemy teraz i kowadła za tym bardzo schowane. Dobra.
Zobaczyć po naszej gildii.
I tu jest tak, administracja. Właściciel frytka.pl, właściciel mrnotron.pl i właściciel Epiki, tak. A tu head adminowie Woksiu 195, którego serdecznie pozdrawiam, i Dixu, tak. I jeszcze jeden moderator Dark Angel i admin X Zyrox X. Tego też pozdrawiam, tak. Crafting. I lecimy z koksem. Następne co mamy to grupowy teleport i nether, tak. Jak widzicie, Woksiu ze mną, chomik ze mną chodzi. Tak, dla niego też bardzo serdeczne pozdrowienia. I tu mamy grupowe TP, tak.
A mi nie.
I pozdrawiam też mojego kolegę, z którym chodzę do szkoły, Kuba. Tak, jak widzicie, tu się sprawdza cheaterów. Linia PvP, jak widzicie, patrzcie. Za linią PvP jest, za tą linią jest PvP, ale za nią jeszcze nie można budować. <laughs> Strzelanie z linii PvP grozi banem na 2 godziny, tak. I wylogowanie się podczas walki minus 50, jak tu już widzicie.
I jak widzicie, nasz kolega Minotaurus jest 10. w topce, tak. Mam gildię, która jest druga w topce. Druga w topce nasza gildia, tak. The fuck. I teraz jak widzicie, Woksiu ostrzega Bolera za słowa i go banuje na godzinę, tak. Itemy na gildię: 4 koksy, 64 opsa, emeraldy, węgiel, biblio, refile, odejdź chomik i diamenty, tak. Losowy teleport. I teraz tak.
Nie, to jest random teleport.
To losowy.
Chomik, dawaj.
I tu jest skill w parkurze. Patrzcie, jaki skill w parkurze trzeba mieć. No, nie. Jak widzicie, spawn ładnie się prezentuje. Mogę GM1 na H, W ile
Powiedz mu, że czy może fly.
Woksiu.
Czy możesz fly?
A mogę fly, bo pokazuję. Tak, to jak widzicie, tu jest jeszcze taka duża wieża. Pytacie się, zapytalibyście się, o co w niej chodzi. Już wam pokazuję.
Jestem.
Ej,
Na co?
Bara,
O, dzięki. Jak widzicie, dostałem latanie i patrzcie, jak ładnie spawn się prezentuje. Patrzcie. Beacon odpalony. Jak ładnie disuje.
teraz im pokaż, którzy jesteśmy.
I patrzcie teraz. Nasza gildia jest druga. Pierwsza w topce. Patrzcie. O 4. Tak, pierwsza w topce. Widzicie to?
LOL! Dedłem!
No, jak widzicie, patrzcie. Tu jest jeszcze
Wylogowałem się pod tą
regulamin. Nie cheatuj, nie obrażaj. To co na innych serwerach. Perm. Temp ban. Nie cheatuj perm, nie obrażaj. Temp na 10 godzin, tak. I jak widzicie, i tu jeszcze mamy takie coś. Waluta. Bloki diamentów są potrzebne. Item na gildię. Bronie specjalne, mikstury. Bita do gildii. Tak. Miecze 5-2 i knockback 2. Łuki. Punch Infinity Flame. Przepraszam. Infinity Flame Power, tak. Zbroje 4-3. Strzały i kwarc. Tak. I świńskie jedzonko. Nawet sprawdzimy, co tu jest. Jak oni to robią. A, to tak, one tak wpadają. Widzicie? A ten kwadrat to nie wiem, po co jest.
Ej, Kuba, weź nie bierz moich itemów.
To jak już wam pokazuję, o co w tym chodzi. Lecimy do góry. I tu się stąd trzeba skoczyć. Tak, do wody, patrzcie. Spróbujemy to zrobić. O, jak widzicie, nie trafiłem, bo mam zeza, tak? <laughs> Nie żartuję. No i patrzcie.
Bo mam zeza.
Co mam, cio? No dobra, no to patrzcie, nie? To jest ładny spawn.
Ej, ale weź mi oddaj moje Itemy.
Ładny spawn. Mam nadzieję, że wam serwer się spodoba. Ja jestem Barry. Ze mną był dzisiaj Minotaurus i chomik.pl. Tak, pozdrowienia dla nich serdeczne. Woksiu. Ksiu, stań koło mnie. Tak, ze mną był jeszcze admin Woksiu 195. Serdecznie go pozdrawiam razem z XZairoxX. A ja jestem Barry i myślę, że serwer wam się spodoba. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie!